Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony KlocuchGaming. Dziś wam pokażę poradnik, jak ściągnąć muzykę na telefon z YouTube. Tak, wchodzimy na YouTube. Wpisujemy muzykę, jaką chcemy pobrać. W moim przypadku to będzie left right. Stopujemy. Wchodzimy na stronę 2conf.com. Idziemy na YouTube. Kopiujemy adres URL. Sorki, coś na Skype piszą. Zaraz wracam. Dobrze, już jestem. Mi się też pobrało. Klikamy download. Ja tego nie będę otwierał. Czasu zapisz plik. Ok, tutaj mi się pobrało. Przeciągamy na pulpit i podłączamy kabel USB do komputera i później do telefonu. Dobrze. Telefon musimy odblokować, żeby wyskoczyło nam to. O, odblokowałem. Musimy odblokować telefon, żeby było widać kartę i telefon. Szukamy folderu muzyki. Jest folder muzyki. I przeciągamy na muzykę. Czekamy, aż się prześle. Dobrze, odłączamy kabel USB i mam muzykę na telefonie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli Ci pomogłem, to super. Oto na razie, cześć i czołem.